6 czerwca 2020 roku. Witam Was serdecznie po weekendzie, pierwszym weekendzie czerwcowym. Dziś informacje ze stacji sanitarno-epidemiologicznej. Dwie osoby zarażone koronawirusem w Sieradzu i 11 osób poddanych kwarantannie. To pokazuje, że Sieradz niekoniecznie na tle innych samorządów może wyglądać jako ośrodek wolny od zakażenia, ale ilość zakażeń w naszym mieście jest naprawdę niewielka. I chciałbym również przypomnieć Wam o tym, że nie zwalnia nas to w dalszym ciągu z obowiązku stosowania rygorów, które są na nas nałożone. Pamiętajmy, że przychodząc do Urzędu Miasta, przychodząc do sklepu, wchodząc do zamkniętych przestrzeni, jesteśmy zobowiązani w dalszym ciągu używać maseczek. To jeden z elementów naszego życia, który od kilku miesięcy wpisał się powinien wpisać się w naszą świadomość i pamiętajmy o tym, aby tej zasady przestrzegać. A że jest to ważne, to pewnie dane, które płyną ze stacji sanitarno-epidemiologicznej, potwierdzają to. Liczę na to, że zachorowania będą na tak niskim poziomie w dalszym ciągu i będziemy stosować się do zaleceń. Dziś chciałem z Wami podzielić się informacjami dotyczącymi tego, jak działamy, a tutaj głównie chodzi o nasze placówki oświatowe. Miło mi stwierdzić i powiedzieć Państwu, że już więcej niż 150 dzieci uczęszcza do przedszkoli. To pokazuje, że w ciągu tygodnia, półtora tygodnia podwoiła się liczba dzieci w przedszkolach, a dla dzieci niepełnosprawnych, a jest ich 18, prowadzimy również zajęcia. To cieszy, ale również dobitnie świadczy o tym, że rodzice chyba coraz częściej wracają do normalnej pracy i ta opieka nad dziećmi jest koniecznie potrzebna. I trochę starsze dzieci, to jest szkoła podstawowa, którą zajmuje się nasz urząd. To jest kilkanaścioro dzieci, które korzystają z zajęć opiekuńczych, ale miło również przekazać Państwu informację o tym, że 50 ośmioklasistów korzysta z konsultacji przed egzaminami, które czekają ich już niedługo, bo w miesiącu czerwcu. Życząc Wam dobrego nastroju, dobrego samopoczucia, zachęcam gorąco do tego, abyście korzystali z chociażby otwartych przestrzeni miejskich w postaci siłowni czy placów zabaw, ale pamiętajcie cały czas o tym, że warto stosować się do zaleceń, które tam obowiązują, czyli zachowania odpowiedniej odległości, zachowania odpowiedniej przestrzeni wokół nas, tak abyśmy nie stwarzali zagrożenia dla siebie i dla tych, którzy również z tych urządzeń korzystają.
I gorąco również zapraszam wszystkich Was do tego, abyście zaglądali na naszą stronę Urzędu Miasta Sieradz.eu oraz na stronę internetową Facebooka Sieradz Lubię. Tam garść informacji z codziennego życia naszego miasta. Dzielimy się tym z Wami. Mam nadzieję, że to będzie już niedługo stanowiło dla większości mieszkańców naszego miasta główne źródło informacji o tym, co dzieje się w naszym mieście i co robimy, aby żyło nam się lepiej. Do zobaczenia już niebawem.